Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax, a to już trzeci film z Pagan Online. Wiem, że wielu z Was nie przypadła ta gra do gustu, jednak chciałbym troszeczkę bardziej wgryźć się w temat hack and slash jako ogółu i dlatego troszeczkę bardziej przybliżymy sobie tą grę, przynajmniej ja sobie przybliżę i będę Wam się starał na bieżąco w miarę pokazywać, co w tej grze się znajduje, w którym kierunku ona idzie. Nie skazuję jej na nie wiadomo jaką śmierć, ale wydaje mi się, że dla fanów klasycznych hack and slashy to ona będzie, powiedzmy, niespecjalnie smacznym kąskiem. To jest taka bardzo arcade'owa bijatyka bardziej z jakimiś tam unlockami niż taki prawdziwy hack and slash z endgame'em, raidami i tak dalej. Obsługa pada na razie lekko kuleje, będę musiał sobie ją sprawdzić. Na razie czytałem o tym, że lekko kuleje. Będę musiał sobie ją sprawdzić. Jeżeli to będzie fajnie chodziło i będzie się fajnie grało na padzie, wtedy pół biedy. Będzie fajna gierka do zrelaksowania się przy padziku, ponawalanie ze znajomymi. To by było bardzo fajne. Natomiast póki co sterowanie, no powiem Wam szczerze, że no jakoś ciężko mi za każdym razem się w to wkręcić na nowo. Tym bardziej, że co chwilę sobie odpalam jakiegoś innego hack and slasha i potem jak tutaj wchodzę, to przez chwilę nie potrafię się ruszyć. Kupmy sobie miksturki, zrobimy kilka rzeczy, otworzymy sobie pakiety. Boże, kliknąłem na niego. Nie mogę naraz wszystkich. Dobra, kupmy sobie w taki sposób je. Mamy 9, ok, trafiłem. Mamy pakiety. Bęk, otwórzmy sobie je, zobaczymy, co nam poleci. Może coś do ulepszenia skilli akurat. Kończyna 3 razy 3, 5 pięści pancerza. Części pancerza razy 5. Drzewny odłamek razy 5. Wspornik razy 4. Postrzępione futra. Bier. Daje się pociąć, że to będzie można kupować te pakiety. Mózg, 4 mózgi, 4 kończyny. Zaczarowany stos razy 3, część konstrukcyjna razy 4 i schwytana błyskawica razy 3. Czy możemy coś sobie ulepszyć? Słuchajcie, boli troszeczkę to, znaczy bardzo jest to konsolowo mobilne. Mobilne, co okraja cały ten hub z w ogóle jakiejkolwiek duszy, to jest to, że wszystko, co możemy tutaj w tym, nie musimy chodzić od kupca do kupca. Dla jednych zaoszczędzenie czasu, a dla mnie, powiem wam szczerze, że troszeczkę po co w ogóle w takim razie chodzenie po tym hubie, skoro to może być w menusach wszystko. Dużo ludzi tutaj sobie Łazi, możemy ich spotkać, z nimi pogadać, możemy się dobrać w party, ale sprawdźmy sobie te umiejętności. Ja sobie to odblokowałem, czy nie? To jest pytanie. Bo mówimy o moim nietoperzyku, tak, który zwiększył sobie film, który niechcący usunąłem. Nie wiem, czy widzieliście, jak ulepszyłem sobie wąpierza, ale wąpierz poziom 5, możemy go ulepszyć. To jest mój ulubiony skill na ten moment tej postaci. No i ulepszymy sobie go. Obrażenia plus 10% za taką ilość materiałów, no trochę susz. Tutaj znowu, ale i pójdźmy dalej. I znowuż, ale brakuje nam zaczarowanego stosu i boskiej cząstki. Boskiej cząstki, dobrze powiedziałem, już myślałem, że coś przekręciłem. I słuchajcie, i w tym momencie to normalnie wali takim, jak to powiedzieć, wali takim mobilnymi mikrotransakcjami. Albo idziemy to farmić, albo kupujemy pakiety i staramy się to wydropić, będąc w mieście, żeby sobie podbić skille na maksa. Czy mi się wydaje, czy w ogóle one nie mają wymaganego poziomu? Chyba nie. No wystarczy nafarmić. No i to jest to, że mikrotransakcjami możemy sobie dojść do samego końca. Bardzo możliwe, że tak to będzie rozwiązane. Nie będę tutaj wam jakoś specjalnie wymyślał, że to będzie tak, a to będzie tak, a to na pewno będzie tak, bo wiadomo, każdy się może mylić. A nie, punkty mocy nam jeszcze są potrzebne. Okej, dobra. Czyli jednak potrzebujemy level wyżej, żeby to podbijać. Te shardy dropią, do tych bohaterów dropią bardzo powoli, na razie przynajmniej. Patrzcie, znowu próbuję iść na myszce. Wybaczcie mi ten brak profesjonalizmu. Punkty chwały, złoto. Dobrze, zróbmy sobie w tym odcinku dzisiaj misję spoza kampanii. Te menu ma 25 klatek, nie wiem dlaczego tak się dzieje. Zabójstwa również odblokowałem. Wybraniec Trygława. Assassination na level 7. Aha, nie, to trzeba jakoś odblokować. Znaczy, odblokowane mam niby zabójstwa, ale trzeba jakoś odblokować te specjalne jedno zabójstwo. Dobrze, misje. Cholerna prawda. Mamy takie, jak widzicie, widzieliśmy to pod koniec poprzedniego filmu, jeżeli dobrze kojarzę. Mamy takie zestawy z różnych krain misji i możemy sobie się w nie zagłębić. Zwiat, za który dostaniemy 300 golda. Niezłomna wola to jest survival za jakąś paczkę chwały. Jednak my sobie zróbmy tą cholerną prawdę, bo brzmi tak najbardziej hack and slashowo. Przebij się i wyrąb sobie drogę przed przeciwników. Będziemy przynajmniej przez coś szli, a nie będzie tak, że stoimy w miejscu i się bronimy przed mobami. Dobrze, odpalmy sobie to, zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Bardzo Sprawnie się to wczytuje. Zobaczmy, czy teraz równie dobrze tak będzie. Anubin pisał, że w poprzednich wersjach bardzo długo to się wszystko wczytywało, bardzo długie loading screeny. No tutaj już dla mnie troszeczkę za długo, ale nie będę marudził, early access, te sprawy. Dobra, jest. Da się przeżyć. Teksturki się doczytują powoli. Okej.
The blood of demons is an acquired taste, but it works.
Okej, teraz żeby znowu się w to wkręcić. Okej, mamy wyznaczony idealnie, gdzie mamy iść.
Hapless creatures of the shroud, I will make their frigid blood boil if they come near me.
Oj nie, no ten wsad to jest... Ej, nie w tą stronę go puściłem. No ale chodzi to średnio, naprawdę. Ściszę sobie troszeczkę. A idzie. No i próbuję iść ciągle, widzicie? To jest, kurde, problem będzie. Uwaga. A, no i też trzeba się kierować tymi unikami. No uniku trzeba używać ze strzałką właśnie. Znaczy, no, ze strzałką jakby, tak? Nie powiem, walka nie jest jakaś... Fajnie się nawet walczy. Może posiada więcej niż 9, dzięki. Płomienisty osobliwa księga. Zobaczmy sobie to. Oj, cooldownik jak się fajnie nam pokazuje. To jest akurat spoko. Ale bardzo, bardzo konsolowo jest tutaj. Bardzo konsolowo, kochani. Nie, walka nie jest zła, powiem wam. Widać, że to robiło...
Sweet sustenance!
Stana miałem, nie lubię stanów. Widać, że to robiło jakieś w miarę ogarnięte studio, jeżeli chodzi o takie sprawy. Dużo ludzi mówi, że to kartonowi ci przeciwnicy się wydają. W komentarzach dużo takich opinii czytałem. Ja mam troszeczkę inne odczucie, mnie bardziej bolą inne rzeczy w tej produkcji. No jak zwykle się nie mogę zgadzać z wszystkimi. Okej. No i zawsze na końcu walki dopiero wypadają itemy. To jest w pewnym sensie, no, przy takiej grze, gdzie się skupiamy głównie na walce, czy to jest ta mapka z początku? Tak jest. Czyli na mapkach z kampanii to się odbywa.
I okej. Tak, trzeba być zwróconym strzałkami w kierunku, w którym chcemy użyć. A jak to jest? Okej, skille to jednak działają na myszce. To jest spoko akurat. Tak jak myślę, myszkę mam tutaj, a spróbuję polecić w prawy górny róg. Dokładnie, tak to działa. Słabo. Słabiutko. Ale... Wow. Ojejku, strasznie ciężko będzie się... O, będzie mi rzucał bomby, dobra. Zmieni mnie w kamień, co ile tak będę stał? Zmieniony w kamień.
I can't do that.
Czemu nie mogę użyć tego skill? Aha, dobra, bo był na cooldownie. Mikstury zużywam głównie z głupoty swojej. Przyznam wam bez bicia. Bo ciągle próbuję użyć skilla na Q.
This is bad.
Czemu niepowodzenie? Aha, zginąłem. God damn it. Uzupełnij i ponownie. Mam nadzieję, że nie od początku. Okej, jesteśmy z powrotem do tej arence. Zobaczymy, co z tego będzie tym razem.
Witness the power within the blood.
Troszeczkę bardziej się skupiłem, że tak powiem.
Frightened yet?
Teraz troszeczkę bardziej ogarniam skille, ale jak się pewnie więcej zacznie dziać i zacznę więcej gadać, to pewnie wszystko pójdzie w pierony. A nie, już to zrobiłem. Czemu tak dziwnie tym razem? Czyli po prostu nawet te elementy chodzone to są po prostu arenki małe zamknięte. O, widzicie? Zamknięta została arena i tylko tu mogę się bić. I dopiero jak zabiję wszystkich w tym obszarze, dopiero mi poleci loot.
Okej. Teraz taki większy. On bije. On bije mocno. O, i recepturę na broń dostaliśmy. Elegancko. Lecimy dalej. 24 dobra, nawet tego nie podnoszę. Coś tutaj mamy. Aha. Receptury i schematy. Pokazuje nam się, że coś nowego zdobyliśmy. Zarąbiście. Okej, kolejna arenka nam się odpaliła.
If it bleeds, kill it. I cannot carry anymore.
Kończyłem wyzwanie jakieś. Okej, jakieś matsy. Tak będzie się pewnie farmiło te matsy tymi misjami. Fuck. Wow. O Jesus, ale długo trwa to. Muszę pilnować się, żeby nie zostać znowu złapanym w to.
No.
Okej, zaś mnie zamrozili. No, to jest jakiś suchar. Coś, czego najbardziej lubię w grach, to jakieś właśnie stany, tego typu sprawy. Coś tu jeszcze żyje. Okej, mamy boss fighta. Skupienie level expert, kochani. Czemu tego... Aha, w pułapkę się wbiłem, dobra.
Dying is a waste of blood.
No, ten nietoperz tak dziwnie jakoś wybiera znaczy tak, on leci za myszką niby. Ale potem się człowiek myli, czy ma celować myszką, czy wsadem. Ale słabo rozwiązane jest to.
Dying is a waste of I've only just begun. This is but the first of many triumphs.
Dobra. Mamy to. Zdobyliśmy skrzynkę, czyli pewnie w specjalnym czasie jakimś to ukończyliśmy. Chociaż wątpię, bo się wyrąbałem. Receptura na pierścienie. Powrót do domu. I fragment bezbożnego klucza. Okej. Część broni. Uuu, to jakiś epicki. No, domek Kingiewicza.
No.
No i tyle. Wracamy do domu. Mission Battle complete. Kochani. Nie wiem, tutaj nam potęga chwała 29. Czyli bardzo mało chwały. W skrócie. No bo się wywaliłem. Cóż, moi kochani. Jeśli przyjdzie porządna obsługa pada, ja sobie ją jeszcze zbadam na dniach, to dam tej gierce większe szanse. Pogram sobie coś więcej, pobawię się, chociaż nawet z padem wydaje... Nie wiem, sam co sądzić. Z jednej strony walka jest dosyć przyjemna. Nie będę ukrywał. Skille wyglądają fajnie, tylko że słabo się tego wszystkiego używa. Myszka, klawiatura i wsad. Nie wiem, jak to ma działać. Nie wiem jeszcze, co sądzić o kampanii, bo za dużo to jej na razie nie zrobiłem. Systemy wszelkie rozwoju są mega uproszczone i troszeczkę za bardzo podciągnięte pod jakieś pakieciki i dropy. Sam nie wiem, ale jednak ta gra znajduje swoich amatorów, więc troszeczkę więcej w nią pogram, dam jej troszeczkę więcej czasu, szansy. Oczywiście nie mówię tutaj troszeczkę więcej pogram o ramach setek godzin, tylko o ramach kilkudziesięciu godzin na max, póki co. Zobaczymy, co z tego dalej będzie, moi kochani. Tymczasem dajcie znać, co sądzicie o gierce, czy wy jej dacie... O, mamy pakieta? A nie, musimy... Trzy dowolne bitwy, aby zdobyć pakiet z czterema kartami. O, czyli bitewkami możemy sobie pakiety robić. Czyli wszystko tu jest w zasadzie bitwami. Bo kampania, misje kampanii też jest na przykład jedna mapka jest podzielona na 4 walki zamknięte. Tak, tak to dokładnie wygląda. Zobaczymy, jakie wraz z kampanią będą się blokowały tutaj mechaniki, wyzwania i tak dalej, i jak to będzie wyglądało. No, może mieć ta gra jakieś coś swojego, czego nie ma w innych grach, czyli taka typowa mucka, że coś tam nam wypadnie, coś tam se craftniemy. Ale na ten moment to tej mechaniki są dużo, dużo, dużo płytsze niż w Diablo.
Tymczasem ja się z wami żegnam, moi kochani, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę i zapraszam na społecznościowego Discorda. Dzięki wam wielkie, do następnego. Pa, pa!